O, masz, o.
Bo może ktoś przyjedzie, ktoś kurczę i wybierze.
Masz na górę konkretnego. Czekaj, jeszcze ci wrzucę,
Dopóki my przyjedziemy.
żebyś nie płakał.
Od pewnego czasu Andrzej Onopiuk, rolnik z miejscowości Plutycze, ma wyjątkowo udany okres. Dzięki swojej wytrwałości i zaangażowaniu nieustannie rozwija gospodarstwo, sukcesywnie porządkuje swoje otoczenie, a także podejmuje się kompleksowej rozbudowy domu, w którym mieszka. Trudno uwierzyć, że już od 5 lat bierze udział w serialu Rolnicy Podlasie, gdzie mogliśmy obserwować, jak z czasem zmieniają się on sam oraz jego dom i gospodarstwo. Andrzej Splutycz pojawił się w programie już w pierwszym odcinku, kiedy jeszcze był nieznanym rolnikiem z Podlasia, a dziś rozpoznaje go cała Polska. Swoją telewizyjną podróż rozpoczął pod koniec 2019 roku, a już na starcie zasłynął słowami: „Dla niektórych jest wstyd być rolnikiem, a dla mnie nie, bo dla mnie to się podoba”. Zdanie to stało się jednym z najbardziej pamiętnych momentów produkcji. W minioną środę Andrzej świętował 42. urodziny. Składamy mu najserdeczniejsze życzenia. Na początku swojej przygody z telewizją Andrzej miał wiele marzeń. Pragnął mieć łazienkę w domu, nowe maszyny rolnicze, odnowiony dom, a także znaleźć żonę. Wiele z tych planów udało się zrealizować, jednak do pełni szczęścia pozostał jeszcze ślub i wesele, które choć jeszcze nie są rzeczywistością, nie wydają się całkowicie odległe. Jak sam mówi, ma na to plany, ale ich realizacja nie zależy tylko od niego. Plany są, tylko jak się potoczy, to nie ode mnie zależy, bo to jest duża zagadka z moim weselem. To jest daleka droga do tego, mówi, pozostając wierny swojemu charakterystycznemu stylowi. Zobaczcie, jak przez ostatnie lata zmieniał się Andrzej i jego gospodarstwo, na co dzień widoczne w programie.
Ale nie widać w ogóle. Moim zdaniem chyba buraka lubi zając.
No lubi?
O, to jak widać, gdzie droga będzie lecieć. Już mamy pierwszy balik. Jaki numer na nim?
A coś tam pisze, nie umiem czytać.
203. Dawaj jeszcze parę, bo nie doniosę. Bo trzeba wozem jednak. Dawaj tu już mało ładniejszy wybierz.
O, masz, o.
Bo może ktoś przyjedzie, ktoś kurczę i wybierze.
Masz na górę konkretnego. Czekaj, jeszcze ci wrzucę,
Dopóki my przyjedziemy.
żebyś nie płakał. Za mało.
Ja nie będę płakał, tylko twoje zwierzęta będą płakać, że słabe buraki dałeś.
No, słabe, o, jakich trzeba buraków, o.
No i teraz nie zawiążę.
No to postukaj ładnie.
Stukaj.
No.
Sznurek masz.
Masz. Wiązać się nie umiem.
Dasz rady.
Na supeł?
No a jak? Toż i tak to rozwiążę, aby by zawiązane było.
Tak, aby zawiązane, no a później się męczyć.
Od tego nóż jest, żeby rozciąć.
No, u ciebie noża znaleźć. Trzeba czasami poszukać.
Co, już?
Dobra, trzeba popatrzeć.
No, czy jest ich?
No jest, będzie trzeba przyjechać.
Jest pełno. O, ile ich jest, jakie ładne leżą. Buraki.
No daj, co z nich będzie? Nic, będzie trzeba pozbierać.
No nie, no ale trzeba będzie pozbierać. O, tutaj o zobacz, jakie długie pole. Ile ich ten, o, na tym, na brzegu ile ich leży. Że jest.
Słabo kombajn szedł, rządek zostawił.
No, no to zostawił, o. Ile można nakopać. O, czego chcesz, o. Jakie ładne. To nie rządek, to nawet i drugi jest to. Widzisz?
No ale ten drugi to słaby, pierwszy rządek. Czekaj, no dobrze mówisz, to dwa rządki zostały. Widzę teraz.
No, o. Widzisz, że będziesz szedł i będziesz kopał, aby tylko chęci były.
Tu będzie trzeba może z przyczepą przyjechać, a nie z wozem.
I ich nakopiesz pełno tutaj. Bo jest i dobrze się wykopują nawet. O,
A po co kopać? A kupa leży cała.
a no, na pewno.
Nie, będzie trochę.
Jest, o, zobacz.
Czym dalej, to patrzę, że coś coraz większe.
Ładne. O. Tu źle, że jeden worek wzięliśmy, bo